Dzień dobry, kwadrans akademicki z rachunkowością finansową. Kolejny odcinek, będzie to kontynuacja odcinka numer 6, więc stąd nazwa odcinek 6a. I to jest kontynuacja przykładu, o co chodzi z odroczonym podatkiem dochodowym. Zachęcam najpierw do zapoznania się z odcinkiem numer 6. W odcinku tym mówiliśmy, jak tworzy się aktywa i rezerwy z tytułu odroczonego podatku dochodowego. Przykład był taki, że mieliśmy przychody, które to nie były przychodami podatkowymi. Chodziło o aktualizację wartości inwestycji, aktualizację wartości rynkowej. Bilansowo zwiększyliśmy wartość inwestycji, podatkowo nie był to przychód. Z drugiej strony, drugi przykład, to była kwota 10 tysięcy, która nie mogła być kosztem uzyskania przychodów, czyli nie mogła być kosztem podatkowym. Chodziło tutaj o odpis aktualizujący wartość zapasów. Ale założyliśmy, że w przyszłości być może będzie to koszt podatkowy. I ostatnio utworzyliśmy właśnie aktywo z tytułu podatku odroczonego oraz rezerwę z tytułu odroczonego podatku dochodowego. I jeżeli chodzi o jedną i drugą kwotę, odpowiednio to zaksięgowaliśmy, natomiast na dzień bilansowy były to po prostu stany końcowe tych kont. I tak byśmy je wykazywali w bilansie. Rezerwę w bilansie będziemy pokazywać jako składnik rezerw. Jest tam odpowiednie miejsce. W rezerwach numer 1 rezerwa właśnie z tytułu odroczonego podatku dochodowego, natomiast aktywa z tytułu odroczonego podatku dochodowego pokazujemy w aktywach i pokazujemy je jako długoterminowe rozliczenia międzyokresowe. Jest tam również dla nich jak najbardziej miejsce w bilansie. Natomiast zapytali Państwo w komentarzu, co dalej, stąd też pomysł na odcinek 6a. Zobaczmy, co było dalej. Żeby przykład był ciekawy, załóżmy, że spełniła się jedna i druga rzecz, to znaczy udało się nam sprzedać tą inwestycję, która wcześniej była objęta odpisem aktualizującym, takim odpisem in plus, i z drugiej strony również sprzedaliśmy wszystkie te zapasy, które były objęte odpisem. Co to oznacza? To oznacza, że i aktywo, i rezerwa z tytułu odroczonego podatku powinna nam zniknąć, no bo już nie jest potrzebna na przyszłość, ponieważ te zdarzenia, których oczekiwaliśmy w przyszłości, się przytrafiły. I zobaczmy, jak to będzie wpływało również nam na wynik. Co mamy pod spodem? Pod spodem mamy już przygotowane pewne informacje. Mianowicie w nowym roku obrotowym zakładamy, że miały miejsce tylko dwa zdarzenia. Pierwsze to jest sprzedaż tej inwestycji i drugie to jest sprzedaż zapasów.
I tak, naszą inwestycję zakładamy, że sprzedaliśmy za kwotę 50 tysięcy. Kwoty tutaj są dowolne, chodzi o to, żeby po prostu sobie wyobrazić. I teraz zakładamy, że ta inwestycja początkowo była kupiona za kwotę 30 tysięcy. I my tutaj zrobiliśmy tą aktualizację wyceny, to co zrobiliśmy w roku poprzednim, zwiększyliśmy wartość tej inwestycji o 5 tysięcy. I co się dzieje w momencie sprzedania? W momencie sprzedania trzeba uważać na jedną rzecz. Mianowicie inaczej będzie się prezentował dochód podatkowy, czyli inne będą koszty, przychody podatkowe, a inne mogą być rachunkowe. No bo zobaczmy, jeżeli chodzi o prawo podatkowe, to prawo podatkowe w ogóle nie uznaje aktualizacji wyceny. Dlatego zgodnie z prawem podatkowym sprawa wygląda tak, że wartość naszej inwestycji, czyli koszt uzyskania przychodów, to jest po prostu 30 tysięcy, cena, za którą inwestycję kupiliśmy. Jaki jest nasz przychód? Cena, za którą inwestycję sprzedaliśmy. Więc nasz dochód podatkowo to jest przychody podatkowe minus koszty uzyskania przychodów, zysk, lub powinniśmy bardziej powiedzieć dochód podatkowy, wynosi w takim razie 20 tysięcy. Tak to wygląda. Natomiast jak wygląda sprawa bilansowa? Bilansowo my zrobiliśmy aktualizację wyceny, dlatego bilansowo powiemy, że akcje, które mieliśmy w bilansie już w kwocie 35 tysięcy, teraz są naszym kosztem, kosztem finansowym. Natomiast nasze przychody, no to tutaj cena jest jednakowa, 50 tysięcy. I zysk bilansowo będzie inny. Będzie to różnica między przychodami 50 tysięcy a kosztami, czyli kosztami, wartością tych inwestycji, których jest rozchód, ale już po aktualizacji wyceny. Czyli zysk będzie 15 tysięcy. Zgadza się, zysk jest mniejszy. Dlaczego? Ponieważ wartość tej inwestycji była zwiększona. Podatki tego nie widziały, więc podatkowo dochód mamy większy. No i zobaczmy, my mówiliśmy, że na poczet tego zakładamy rezerwę z tytułu odroczonego podatku, bo my wiemy, że w przyszłości ziści się to, że będziemy mieć większy podatek do zapłaty, bo dopiero wtedy prawo podatkowe zobaczy, że naprawdę nastąpił wzrost wartości tych inwestycji, nastąpiła ta aktualizacja wartości. No i rzeczywiście podatkowo dochód jest wyższy niż zysk bilansowy. I to jest pierwsza kwestia.
Natomiast druga kwestia bardzo podobna to jest właśnie cena nabycia zapasów. No i tak, zapasy, dajmy sobie na nową stronę u mnie, sprzedano za kwotę 50 tysięcy i tutaj również ustalono, że cena tych zapasów przed aktualizacją niech to będzie 30 tysięcy. Pamiętamy, tutaj miało miejsce jakaś utrata wartości, ponieważ my zrobiliśmy odpis aktualizujący tak zwany in minus, czyli zmniejszyliśmy wartość. Można powiedzieć, że zaksięgowaliśmy odpis tytułu utraty wartości, odpis aktualizujący tych zapasów na kwotę 10 tysięcy. Ale pamiętamy, prawo podatkowe żadnej aktualizacji wyceny, tudzież prawie żadnej nie uznaje. Więc podatkowo kwestia wygląda tak. Wartość naszych zapasów to jest po prostu 30 tysięcy, nic się nie zmienia. My te zapasy udało się nam odsprzedać za kwotę 50 tysięcy, czyli dochód podatkowo to jest 50 tysięcy minus 30 tysięcy. Mamy 20 tysięcy dochodu i to jest rzeczywiście rzecz do opodatkowania. Natomiast jak to wygląda bilansowo? Bilansowo powiemy, że w koszty finalnie pójdzie wartość naszych zapasów, ale już po aktualizacji wyceny. No bo jak my zrobiliśmy aktualizację wyceny, no to w bilansie już pokazywaliśmy te zapasy wartości 20 tysięcy. Więc bilansowo pokazujemy zapasy już po aktualizacji wartości, czyli w tej niższej kwocie. Szczęśliwie udało się nam je sprzedać za 50 tysięcy, więc zysk mamy w kwocie 50 tysięcy minus 20 równa się 30 tysięcy. Tutaj już nie zastanawiajmy się nad realnością przykładu, że tu zrobiliśmy odpis aktualizujący, czyli ceny sprzedaży netto musiały mocno spaść, a tu sprzedajemy z dużym zyskiem. Powiedzmy, że tutaj specjalnie mamy tak zrobione, żeby mieć łatwiejsze kwoty do obliczeń, żeby się nam nie powtarzały ładne, okrągłe kwoty. No i teraz, proszę Państwa, porównajmy sobie, jak będzie się kształtował podatek. Najpierw podatek do zapłaty do Urzędu Skarbowego. Zakładamy stawkę 19%, tak samo jak wcześniej, i mówimy, że to będzie 19% razy nasz dochód. No i my ten dochód sobie wyliczyliśmy, zgadza się? Tutaj mówiliśmy, że dochód podatkowo to będzie 20 tysięcy. No moglibyśmy zrobić w ten sposób, że przychody podatkowe liczymy i koszty podatkowe liczymy. No my już policzyliśmy sobie ten dochód podatkowy. Tu mamy 20 tysięcy. Tutaj tak się udało, że mamy również 20 tysięcy, czyli łącznie mamy w takim razie Policzyć 19% podatku od dochodu wynoszącego 40 tysięcy. I teraz to jest podatek, który mamy do zapłaty do Urzędu Skarbowego. Wychodzi kwota 7600. Nie mówimy tutaj już, nie zastanawiamy się od tego odnośnie kwestii takich typowo podatkowych, typu jak wykazać chociażby kwestię tutaj sprzedaży inwestycji. Tak czy siak, stawka podatku 19%, nieważne jak to w deklaracji wykażemy, zakładamy, że ten podatek do odprowadzenia do Urzędu Skarbowego, finalnie podatek od tego wszystkiego, co się w tym roku działo, czyli tych dokładnie dwóch operacji gospodarczych, wyniesie 7600. Zaksięgujmy sobie ten podatek. Mamy już również przygotowane konta TOwe. Na kontach TOwych mamy tutaj stany początkowe i tego naszego aktywa, i tej rezerwy z tytułu podatku odroczonego. No i jeżeli chodzi o podatek do zapłaty z tego roku, powiedzieliśmy, że to jest kwota 7600. Niech to będzie nasza pierwsza operacja. Po drugiej stronie będziemy mieć jakieś konto rozrachunki z Urzędem Skarbowym i pokażemy zobowiązanie. No tak, musimy zapłacić podatek ten bieżący do Urzędu Skarbowego w kwocie 7600. No i to jest rzeczywisty podatek do zapłaty. Ale oprócz tego mamy również podatek odroczony. I teraz, co się okazuje? Tak naprawdę powinniśmy na dzień bilansowy jeszcze raz przeliczyć, no bo może być mnóstwo różnych zdarzeń, jakaś inna aktualizacja wartości, bilansowo powiedzmy różna amortyzacja od podatkowej, mnóstwo różnych przykładów, być może kiedyś będzie jeszcze o tym film. Natomiast jeżeli chodzi o te dwa przykłady tutaj, to i aktywa, i rezerwy są zbędne. Więc co robimy? Wyksięgowywujemy aktywo z tytułu odroczonego podatku, bo ono nam już jest niepotrzebne. Weźmy sobie jeszcze jakimś innym kolorem. I jak to będzie wyglądało? Najlepiej zaczynać od strony aktywa. Wyksięgowywujemy, zmniejszamy aktywo po stronie kredytowej. Wobec tego tutaj musimy mieć tą kwotę po stronie debetowej. I to nam tak jakby zwiększy podatek. Czy dobrze? Powiemy dobrze, ponieważ tutaj zyski, pamiętamy, aktywo było odnośnie zapasów, zyski ze sprzedaży tych zapasów bilansowo były wyższe. Podatki tego nie widziały, ale my mówimy, gdyby podatki robiły wszystko tak, jak my mamy w prawie bilansowym, to przecież podatek taki realny byłby wyższy. Więc mamy dobrze. Natomiast z drugiej strony wyksięgowywujemy tą rezerwę i mówimy, że my już wcześniej przewidzieliśmy, że tak będzie, że przy sprzedaży tych naszych inwestycji podatki zauważą wtedy, że No właśnie, że ta wartość rzeczywiście wzrosła. Tym sposobem, tam gdybyśmy wrócili do przykładu, powiemy, że no podatek realny jednak jest niższy niż ten podatek, który był faktycznie zapłacony. W każdym razie wyksięgowywujemy i aktywo, i rezerwę. Tak to wygląda. Gdybyśmy na przykład sprzedali połowę tych zapasów, to domyślamy się, że połowę tego aktywa stworzonego w związku z aktualizacją wartości zapasów, połowę byśmy wyksięgowali. Czyli po prostu na kolejny rok weryfikujemy wszystkie aktywa i rezerwy, sprawdzamy, czy nadal są potrzebne, czy może je trzeba trochę zwiększyć, może trochę zmniejszyć, albo całkowicie wyksięgować. I zróbmy jeszcze ostatnią rzecz, mianowicie zobaczmy, co by się stało z wynikiem finansowym. Na koncie wynik finansowy będziemy mieć to, co obliczyliśmy bilansowo, czyli zysk bilansowo z inwestycji to było 15 tysięcy, natomiast bilansowo zysk zapasów, ze sprzedaży zapasów to było 30 tysięcy. Więc zobaczmy, zysku, to co będzie w rachunku zysków i strat, przychody minus koszty, będziemy mieć 45 tysięcy. I powiemy, ok, 45 tysięcy to jest nasz wynik finansowy brutto. To może ja również tak tutaj podpiszę. Natomiast co musimy zrobić? Musimy to skorygować o podatek. No i pamiętamy, o podatek łączny, czyli i podatek ten do zapłaty do Urzędu Skarbowego to jest akurat 7600 i o podatek odroczony. A podatek odroczony. Zwiększamy nasz podatek o 1900, zmniejszamy o 950, czyli podobnie jak to było ostatnio. Albo inaczej po prostu tą kwotę, którą mamy na koncie podatek całą, przenosimy, to jest 8550, na wynik finansowy. I tutaj mieści się podatek i bieżący, i odroczony. Zakładamy, że tutaj nic więcej się nie działo. Wobec tego to, co nam wyjdzie po uwzględnieniu podatku i bieżącego, i odroczonego, to będzie nasz wynik finansowy netto. Czyli stan końcowy, inaczej wynik finansowy netto wynosi, zapiszmy sobie jeszcze, 36 450. I można oczywiście również zrobić taką analizę porównawczą, jak robiliśmy w odcinku szóstym, czyli zobaczyć, czy to ma sens, czyli czy rzeczywiście dobrze, że my ten podatek realny do zapłaty do Urzędu Skarbowego skorygowaliśmy o podatek odroczony. Oczywiście ma to jak najbardziej sens. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam serdecznie.